Witam serdecznie. Będę nagrywał przygody Eskimosów, odcinek pierwszy. W odcinku pierwszym będzie zwiedzanie naszego serwera. No i trochę zabawy. Życzę miłego oglądania. Tu jest nasz zamek. Taki niedokończony trochę, nie mieliśmy już czasu. No ale co? Mam taki strój. Mój dom. Tutaj pole. To znaczy crafting box, wieża. Tutaj mamy pole, żeby na chleb było. Co by tu jeszcze było? Tu jest mój dom. Tak. O, to może się prześpimy. To jest ogólnie nasz zamek. Wygląda tak. No, nie wygląda tak na zamek, ale zawsze jest. Ponieważ przez godzinę mieliśmy włączone potwory, te creepery, zielone stwory brzydkie, zaczęły nas atakować. No i nie mieliśmy jak uciec, wybuchły dziury są w serwerze, na mapie. Dlaczego przygody Eskimosów? Sama mapa wskazuje, że jest śnieg. No a w śniegu zawsze żyją Eskimosi. Dlatego przygody Eskimosów. Tutaj nasze wykopaliska, można powiedzieć, taka szpara w ziemi. Tu jest tak, stary opuszczony dom, właśnie w tym miejscu. Tutaj mamy, jakby to powiedzieć, dom mojego kolegi. Tutaj ma różne rzeczy, a to se wezmę trochę. O, nie ma to jak zjeść dobrego bewsztyka. Dobrze. Tutaj jest mój dom, stary kopalnia dom, taka nazwa, bo tu jest kopalnia plus dom, czyli kopalnia dom, można tak to nazwać.
Tak, tutaj mój kolega coś tam kopał, nie wiem co. Tak, to jest mój dom. Przeprowadziłem się z niego. Bardzo fajna jest podłoga z żelaza. Tutaj mam takie różne rzeczy, magazynek, w którym nic nie ma. Tak, i tutaj jest wnętrze tej szpary, o której wspominałem. Na dół nie będę schodził, może kiedy indziej. Teraz nie mamy czasu. Tutaj jest taki tunel. Tam nasza jaskinia. Mój przyjaciel Vendetta już nie wejdzie, bo nie wiem, chyba gdzieś jechał czy coś. Tutaj właśnie jest takie wejście. Jak tu się wejdzie, można od razu stąd do kopalni iść. Bardzo pomysłowe i bardzo fajne. Tak. Pójdźmy teraz do mojego domu. Albo nie. Teraz, bo chciałem zrobić mojemu koledze niespodziankę, więc zrobimy sobie jacuzzi, pod którym będzie lawa. Tak można to powiedzieć. Pójdźmy tu. O, tu zacznijmy kopanie. U mnie zawsze musi ładnie wyglądać, nie wiem czemu, ale już tak mam. Tak. Najgorzej jest z tą ziemią, jak się gdzieś kopie. Ona najbardziej wkurza. O, tu będzie, bo tu już jest chyba wyjście.
Może takie. Mam dwa klocki w dół. No tak. Tak to jest, jak trzeba dużo robić, a się nie chce. No ale zróbmy mojemu koledze niespodziankę, w jakim drugim odcinku przygód z Eskimosami. Przepraszam, ale musiałem na chwilę przerwać. Tak, na czym skończyliśmy? A, w następnym odcinku przygód z Eskimosami. Przepraszam. Aha, my mieliśmy iść po lawę, tak? Dobrze. No, lawa bliziutko. Starczy tylko po nią teraz iść. Tylko jakby tam się wspiąć? O, mój kolega Norbert właśnie przyszedł. Ten, o którym mówiłem.
No tak. O, wzięliśmy lawę. Najważniejsza rzecz. To teraz możemy już stąd iść. I tak. Musimy iść teraz do zamku, zrobić to jacuzzi. Dobrze, to jak już będziemy w zamku, to odtworzę. Dobrze, jesteśmy już w moim tym zamku. Nalałem właśnie lawy, teraz chodźmy po wodę. O, właśnie mój kolega wchodzi. Vendetta. Ma taki nick, a na imię ma Norbert. Dobrze. Tylko tu nalejemy wody i jeszcze w jednym miejscu. Wtedy nasze jacuzzi będzie gotowe.
Brak połączenia.
Dobrze, to na tyle na dzisiaj. I do widzenia w następnym odcinku Minecraft.